Jest piąta rano. Jedni muszą o tej porze wstawać do roboty, a dla mnie jest to jeszcze środek nocy. Tak się składa, że zachciało mi się jeść, więc moi drodzy, naszym celem jest znaleźć coś do jedzenia i nie obudzić starego, bo inaczej nam wpierd... No będzie źle po prostu. Taki mamy pokój, plakaciki. Można nawet kasę se wziąć. Światło lepiej wyłączyć, żeby nikt nie wiedział, że nie śpię. Można coś z tym koszem zrobić?
Nie masz niczego, co można by wyrzucić, przegrywie.
Ale po co ta agresja? Dopiero co zaczęłam, a gra już mnie wyzywa. Wychodzę z pokoju. Korytarz. Co to? To się tylko kręci.
Odejdź.
No to wchodzę. A. To pokój rodzeństwa. Tu mieszka nasza siostra. Oto są jej idole. Mogę ją dotknąć.
Giń.
Aha, nasza siostra ma specjalne moce psychiczne i może nas zabić tak po prostu. Dobra, czyli mam jej nie budzić. Jeszcze raz do niej idę, może ma coś ciekawego w pokoju. Ukradnę jej pieniądze. A to jej chłopak. Wezmę wodę. No nic już nie ma. Te obrazy się zmieniają, jak się wejdzie jeszcze raz do pokoju. Łazienka. Wypiję wodę, zobaczę, czy coś się stanie. Nic. Ale mamy hajs. Pasta do zębów. Można ją zjeść. Nie tego mamy szukać do zjedzenia. Teraz zwiedzę drugą część domu. Ktoś sprząta tu w ogóle? Można wyjść na zewnątrz.
Dużo hajsu leży w tym domu. Miski dla psa? Nie mam psa. O, chipsy nareszcie. Ale to chipsy dla noobów. Nie jestem noobem. Pełne wyposażenie, nie mogę ich podnieść. Muszę wypić wodę. Mam je. Ciekawe, co jest w lodówce. Głowa, pieniądze i mleko. Tak, to właśnie normalni ludzie trzymają w lodówce. To zjem teraz te chipsy. Misja wykonana, możemy iść spać. Jeszcze wezmę sobie kasę. A co jest w tym pokoju?
Obudziłeś mnie. Słyszałem, jak otworzyłeś i zjadłeś paczkę chipsów.
I mnie zabił. Nie można jeść chipsów, bo są za głośne, muszę znaleźć coś innego. W takim razie wezmę mleko. No co? Nie toleruję laktozy. Aha. Co można zjeść, żeby było ciche, żeby nie wywoływało alergii i żeby mnie nie zabiło? Pójdę do sklepu. Nie wiem, co może być o tej porze otwarte. Jakaś żabka może? Otwarte dwadzieścia cztery godziny. No to idziemy. Siema. Można kupić jakieś lody. Sok pomarańczowy. Nie jest prawdziwy. Dobra. Zapalniczka, gdybym chciała podpalić sklep. Wezmę jakiegoś energola. Tanie tu sprzedają. To chcę. No dawaj. Już wypite bez płacenia. Ten koleś ledwo żyje, można brać wszystko i nie płacić.
Yes, sir. Yes, sir. Yes, sir. Yes, yes, sir.
Po spożytej kofeinie nie możesz już ponownie zasnąć. Celem tej gry było zjedzenie przekąski i pójście spać. To było takie proste.
Weszłam jeszcze raz do pokoju ojca. Patrzcie, do mnie ma problem, a sam ma tu skitraną pakę chipsów. A potem ma takie sraki, że musi mieć oddzielny kibel, żeby łazienki nie zajmować. Jakiś proszek znalazłam. Nie wiem, dziwny ten ojciec. Ej, słuchajcie, chyba wiem. Wiem, co z tym zrobić. Teraz trzeba iść po wodę. Ukraść sisterce. O, i mamy dobre pićku. Przeszłam grę, dziękuję, do widzenia. Co jest?
Oh yeah!
Lol, co to jest? Dobra, nie wiem, o co chodzi. Każde jedzenie mnie tu zabija, wychodzę z tej gry, bajo.